Że odczytam list gratulacyjny na ręce pana Michała Babiniaka, prezesa Namysłowskiego Klubu Sportowego Start. Rozpoczyna on się takim mottem: najpiękniejsze w sporcie jest to, że istnieje sam dla siebie, niezależnie od nagród, nagród i laurów. Panie prezesie, na pana ręce składam serdeczne gratulacje z okazji awansu Namysłowskiego Klubu Sportowego Start Namysłów do trzeciej Ligi Śląsko-Opolskiej w sezonie dwa osiem dwa dziewięć. Sukcesem tym daliście świadectwo, że sport jest rzeczą piękną i wartą wysiłku, a wytrwałym przynosi upragnione laury. Awans do trzeciej ligi sprawił, iż po raz kolejny przekonałem się, że dyscyplina sportu, którą jest piłka nożna, ma ogromną zdolność łączenia ludzi, oddanych kibiców. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz dostarczycie nam podobnych lub nawet mocniejszych emocji. Dążąc do kolejnych wielkich sukcesów, pamiętajcie także o tym, czego nauczyli nas starożytni Grecy. Sport i uczciwa rywalizacja są wartością samą w sobie. Łącząc wyrazy uznania, życzę wszystkim satysfakcji z osiągnięć zawodowych, dalszego rozwoju sportowej pasji, niezawodnego zdrowia oraz powodzenia w życiu osobistym. Ten list pozwolicie, że wręczę na ręce pana prezesa.
To ja piłkę kapitanowi drużyny zwiedzą prosi, nie kopcie jej za mocno, bo tu są nasz wszystkich podpisy radnych, naczelników
Brawo, gratuluję.
I tu masz siateczka na piłkę. Serdeczne gratulacje, dziękujemy. Proszę także przekazać nasze życzenia i pamięć dla poprzedniego prezesa, bo on też włożył w ten sukces, pana Piotra Skrzypczaka.
Ale przede wszystkim piłkarzom też, bo tu o piłkarzach się nic nie mówi, tylko o prezesach w tej chwili widziałem. Piłkarzom, oni to zasłużyli. Kapitan musi to przekazać, nie? No. Bo, tak. Bez, bez, bez piłkarzy nie ma sukcesu.
Jeśli panowie chcecie zabrać głos, proszę bardzo. Jeśli chcecie zostać na sesji, także proszę bardzo.
Zapraszam.